Witajcie, z tej strony SzybkiMatik. W tym odcinku chciałbym poinformować o maratonie FNAFa, FNAF nie straszny, który po prostu będzie dużo odcinków FNAFa, jeden po drugim. Dobrze, no to jeszcze co ciekawe, to nie ma wyznaczonej daty premiery. Zacznie się pojawiać dopiero wtedy, jak dobijecie 1000 subskrypcji na kanale. A chyba nie muszę wam przedstawiać tego wykresu, który pokazuje, ile osób nie subskrybuje. Tak, chodzi mi o ciebie, więc zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo jak dobijemy 1000 subskrypcji, to rozpocznie się maraton FNAFa niestrasznego. Dobrze, to na razie, do zobaczenia już wkrótce. Pa!